Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj gramy Rankeda i 13-latek będzie mnie kierował. Halo, 13-latek, przedstaw się.
Siema, siema.
No i jaki masz nick? Szybko, dawaj, mów, bo tutaj nie masz swojego prawdziwego nicku.
AK 114.
No, także zaczynamy, nie przedłużamy, lecimy i zabijamy. Gdzie idziemy?
B, chodź, albo nie, ja idę mida.
Na B. Na mida idziesz, o kurde, to ja zobaczę gdzie... Dobra, ja pójdę na A. Zobaczymy, co wyjdzie z tego.
No już mi zajął mida. Idę B.
To idź na B szybko, no. Jest jeden A, rampa, nawet może dwóch. Jest jeden pałac.
To będzie raczej sprawdzam teraz.
Ta, już wbili. Oj, to srogo. Kurde, mol. Ten tu strzela w ogóle przez smoka. O, weszło. CT widzę raz. Ała.
Tetris.
CT1 jeszcze. Nice, kurde, dobra. Nie ogarnąłem. Dasz radę? Masz defa? No to git.
Chyba zdążę.
Dobra, ładnie.
Nie mam defa, ale chyba zdążę, powinien.
Oby.
No nie gadaj, sekunda zabrakło.
O nie! Najgorzej.
Unlucky, unlucky.
Dobra, no jakoś się im przyfarciło niestety. Co on tu spami? Czekaj, czas znowu zraszują. O, smoke poleciał. Dwóch jeszcze, rampa.
A.
Ojeju, obity na rampie 28, jeszcze drugi na rampie jest. Ktoś narzekał strasznie w komentarzach, że czemu ludzie się bawią tą defaultową kosą. No bo się nudzą, to się bawią tak kosą.
No. A właśnie, mówiłeś coś o tym, że na zmienionym CS-ie, nie? Ten kolorek, jak się kogoś zmutuje, jest ładny, czerwony, taki cały nick.
No. No.
To w normalnym CS-ie też to jest teraz.
W sensie jak...
Chyba.
Nie rozumiem. Oj.
Zaraz się wytłumaczę. Jeden B leży.
No jeden pałac jest jak coś.
Więcej. Tak. B jeszcze. Miałeś zmienionego CS-a na Office'ie i kogoś wymutowałeś i miał taki cały pasek jego z nickiem, był czerwony.
No. No. No tak, czerwony, no.
No to tak samo jest w normalnym CS-ie.
Znaczy ja to wiem. <laughs>
Aha, musiałem nie usłyszeć.
Nie, że ogólnie w CS-ie o to mi chodziło. O, kto mi dropnął? Dzięki.
Mhm. Jakiś skończył.
A, jakiś ktoś, ale ważne, że dropnął. A chcesz?
Mhm.
O, masz famasa, dobra.
Nie, nie.
No okej, to jak chcesz famasa, to bierz famasa. Nie wiem, czy wychylać się na pałac. Chyba nie, bo to ta jeden pałac. Dobra, nice, jest zabity. Dwóch rampa, dwóch rampa.
Nie, chyba.
Kurde, ale tymi PM-ami grają srogo, nie?
Nie mają eko nigdy.
No. Pałac jeden, rampa jeden, a...
Jest ciągle PM na PM.
No jeszcze żyję, także też mogę pomóc.
O, do prawej. Do lewej przeskoczył.
Zastanawiam się, gdzie jest ten trzeci. Widziałeś go gdzieś na rampie albo na czymś?
Nie, raz. Tetris, Tetris.
Chyba poszli już, co?
No on ma pakę. On może być gdziekolwiek.
No. Oj, rampa jeden?
Może zróbmy tak. Ja pierdzielę, coś nie pykło. Ciekawe, czy będą sapować, bo tak coś nie próbują zbytnio wbić. Jeden pałac ciągle jest. Na pewno. O Jezu! No i z tego, z mida mi wbił. Jestem na zero. Pałac ciągle. Szkoda, że nikt tego mida nie patrzał. Jak...
Ja patrzę.
Ale w sensie teraz patrzysz, nie? Ale wcześniej.
No tak, tak.
Pałac ciągle biega jeden.
No bo mają pakę.
Okej, ja poczekam na tego. O! Jest Tetris.
Dwóch HS. Mhm.
No. Ja pierdzielę, co to było? Ale raczek, nie boraczek.
Z nami.
Wszyscy będą tak padać. Dobra, zdradzimy sekret, słuchajcie, bo tytuł jest, że 13-latek mnie carryuje, co prawda, ale on nie ma 13 lat.
W takim razie coś tam jeszcze mogę powiedzieć.
<laughs> No możesz powiedzieć, dawaj.
To tak, no mam 16 lat.
No.
Z zawodu jak na razie jestem górnikiem, tokarzem albo spawaczem.
O kurde.
Jeszcze będę miał wybór co do tego, bo na końcowych testach. No a szkoła jak szkoła, nigdy nie jest dobrze.
No w szkole, nie, znaczy zależy, no słyszałem o ludzi, którzy mówili, że bardzo dobrze wspominają szkołę, także to różnie chyba.
Ja mam taką szkołę, jakby to powiedzieć, mieszaną.
Aha.
Bo tam jest sama zawodówka z informatyczną jedynie.
Ale co, że nie, jak to jest? Co jest najgorsze według ciebie w tej szkole? Nauczyciele? Uczniowie?
W tej szkole same zachowanie uczniów i nauczycieli.
Aha, w taki sposób.
Bo nauczyciel ci nic nie powie i potrafi po dniu, kiedy cię nie ma, kiedy go nie było, dać 3 jedynki za kartkówkę, której też nie było.
Oj,
Bo mu się tak podoba, bo cię nie lubi, czy coś.
no to kurde, no niezbyt fajnie. Na pewno.
No.
Oj. Jest jeden przy kanapce i na pałacu i pewnie na sajcie. A ja musisz odbić tego sajta. No niestety nie udało się. Czy na pewno chcesz, żeby takie rzeczy w ogóle trafiały do internetu, w sensie wiesz, że mówisz takie rzeczy, no bo wiesz, ktoś to może później zobaczyć i to tak...
Znaczy, no nie, no nie wiem, nie, znaczy nie ma problemu z tym.
Aha, w taki sposób. No dobra, no skoro tak mówisz, wiesz, <laughs> szkołę można zawsze zmienić, nie? Pewnie o to ci chodzi też. Jakby miał...
Znaczy, no tak, ale ta szkoła jest nie taka, jaka powinna być.
Nie... Aha, no cóż. Aj. Na B? Ja.
Aha, mnie trafił przez ścianę.
Słuchajcie, w komentarzu możecie napisać, czy chcecie giveaway na Discordzie, także piszcie, piszcie. Kans, czy chciałbyś giveaway na Discordzie?
A fajnie by były, fajnie by były.
No i możecie zostawić jeszcze lajka w takim razie, jeżeli chcecie giveaway na Discordzie.
A Discorda też zapraszam.
Jak będzie dużo lajków, to znaczy, że chcecie i mnie zachęcacie i będą. Także no. Jak ci idzie, Zosia Samosia?
Nie najlepiej, ale zara.
No właśnie, widziałem, dobra, powinniśmy chyba zagrać jakąś eko i się chociaż trochę odrobić, bo na razie nie zapowiada się zbyt ciekawie, ale tak źle nie grają, nie powiesz, że nie. Nie wiadomo, to nie jest może ranga Global Elite, ale pałac.
No. Też dużo smurfów jest.
Tak, właśnie zapomniałem, chciałem też o tym powiedzieć, że zauważyłeś, kurde, ile jest smurfów w tym CS, jest tragedia.
No, po 2 AWP 6-7. No tak.
Co prawda w sumie my też teraz gramy na drugim koncie.
<laughs> Ale ludzie kupują, dużo jest osób, które właśnie kupują konta z mniejszymi rangami, bo na tych wyższych to już jest masakra.
<laughs> Oj.
Tak samo cheaterzy kupują sobie konta z globalami wbitymi.
No. No, tak jest, kurde, nie? To jest tragedia. W ogóle podobno chyba jest tam teraz, znaczy nie wiem, czy się zmieniło, ale pamiętam, że tak z rok, dwa temu sprawdzałem i podobno było 0,1% globala, w sensie jako osób ogólnych w CS-ie, nie? Reszta to są inne rangi. Także kurde, no to jest niby mało osób, ale widziałem pełno globali.
A to nie mam pojęcia. No bo jest niby mało procent, ale dużo jest osób w CS-ie grających w CS-a.
No.
Też może przez to.
No właśnie.
Lepiej, bo wcześniej po 5 wygranych mogli się zresetować w jedną rundę.
Ja pierdzielę.
Pałac.
Dobra, nie wiem, jak tego headshota sprzedałem, ale ważne, że jest. Mam 1 HP. Już do A naraszują, strogo. Aj, dupcia. Dawaj, Zosia Samosia. No. I tak powinien tamten strzelić za WP, to byśmy na 100% wygrali tamtą rundę. A tak to ledwo.
No.
No ale nie dziwię się, kurde, no.
Aha. CS-a mi zminimalizowało.
No właśnie, ja tak patrzę, co się dzieje. Ten tak się wychylił, a ty kurde stoisz i...
No, CS-a mi zminimalizowało.
Pewnie na drugi monitor ci zjechała myszka, nie? No to tak też czasem miałem.
Mhm.
Nie wiem, jakoś mi się naprawiło po czasie to. Przeskanował go. Aj.
Nie wierzę. Za jeden dostał.
Za 1 na 1 dostał?
No, jakoś z tyłu musiał polecieć.
No ja go niestety nie ubiłem. O, nie kampi nikt na rampie.
Jeszcze mi smoke'a dał tu pałac.
Nie wiem, czy się wychylać, to spróbuję. Ja pierdzielę, no. Ci to kurde, dwóch skampionych jest na midzie. Za wupą chyba nawet. A zobaczymy, jak wyjdzie nam wbita w ogóle na sajty, jak będziemy po TT. No, decydujące.
To ja shortem jeszcze.
Dawaj, P90 Meister. Jakacz Meister. Oj, headshot.
Jeszcze plecy.
Weź powiedz mu kitchen, kitchen. On nie słyszał w ogóle.
Nie wie, co się dzieje. Mhm.
Oj.
Dostał w nogi.
No. Ale, oj, nie wie chyba o tym.
O Jezus, nie to.
Ja pierdzielę, no po co on to zrobił?
O Boże. Nie mam pojęcia.
<laughs> Co to się dzieje? Nie poszedł na czasem?
Możliwe, że poszedł, się chował już za kasą.
Poszedł pewnie. Ta, poszedł na smoka, było słychać. Weź powiedz, że na, bo kurde.
Powiedziałem mu, powiedziałem.
Totalnie nie ogarnia. Co tu się w ogóle dzieje?
Już tego nie ugra raczej.
Nie, raczej nie. Pewnie w pałacu skampi. Ja zauważyłem, że najlepsza rzecz na takie rangi to jest kliknięcie dwa razy defusa, na 100% się wychylą.
Albo mida.
Także i się nawet nie dziwię, no bo będzie przeszukiwał zamiast kurde pójść po prostu dwa razy kliknąć tego defusa i by się wychylił.
No. Ma smoka, ma defa.
Minus smoke właśnie, nie? No już teraz to dupa.
No i już po nim. Wszystko sprawdził, tylko nie tam. <laughs> Nie no, w sumie ninja jeszcze nie sprawdził, nie?
<laughs>
No to 300 IQ, no, coś w tym jest. No trudno, życie, nie? Może jeszcze to ugramy, zobaczymy.
One way ma.
Zrzucę tą pakę, bo... Dwóch na A jeszcze jest. Oj, kurde. Nic nie widać. Ciągle A. Dobra. Jeszcze jeden chyba, nie?
Jeszcze jeden był. Tak.
Jest na... O Jezu, no ławce. I kuchnia jeden. I short, short. Weź mu tam pomóż, bo on sobie nie radzi. Ja pierdzielę. A, szkoda, że się z nim nie bawiłeś bardziej.
O Jezus.
On nie wie, gdzie paka, no nie.
Mogłem. No jakbym się bawił, może bym to jeszcze wygrał.
No, pewnie byś wygrał, bo on by nie ogarnął tego. No ale cóż, no trudno, życie. To pierwsza runda przegrana, a następna będzie wygrana. Dobra, mam low, ale zabiję go. Oj, sorry. Plecy, obity, 60.
Idę po niego.
O Boże, no, tak głupio giniemy, tak strasznie głupio giniemy.
No nie myślą.
No jeszcze hit też dostać. Jeden jest na drewnie. Jest to. Oj, kurde. Dobra, wyszło. Na pewno albo da, albo od TV nam będzie robił plecy, to ja jestem 100% pewny, że za chwilę... O właśnie.
Robi właśnie. O, nie mam broni.
Dwóch nawet, ja pierdzielę. Oni nie ogarnęli w ogóle. Jakby... <laughs>
Oj, ten spray.
O, tak... Kurczę, no ciężko jest. No widzisz, jednak 13-latek nie potrafi mnie tutaj wykierować.
Ciężko, bo
Jestem tak słaby, <laughs> że nie potrafi mnie nawet 13-latek wykierować.
to nie jest to, to jest to, że u nas pewnie gadają, ale po rusku nie ogarniają.
No. Fuck, muszę przeładować.
Trzech mi wyleciało.
Ja... Szybko, szybko. Nie! Aj, prawie.
Nice try.
O, jak też rak, kurde, straszny, bo bym mógł to ugrać na luzie.
No, chłop już wyszedł już z rage quitował 6 fragów, nie to.
No to tam jeszcze wiesz, to tam nam nie robi. W sumie jak miał 6 fragów, to może nawet i lepiej. Może ktoś przyjmie bota, kto będzie lepiej grał, miejmy nadzieję. No, ja nie mówię, że on źle gra czy coś, tylko po prostu może sobą grę ma, no wiadomo jak to wygląda, ale...
Każdemu może nie siąść.
Kupię to, bez granatów znowu. Jest na szorcie.
Plantuję od razu. AWP kuchnia.
Kuchnia, drzwi i short był.
Short mówisz? Ja pierdzielę, no 65.
No.
Nie, wolę Akacza akurat.
Nie wiem.
W sensie inaczej, wolę Akacza niż SG, ale SG w sumie jest też fajnie sytuacyjne. Ja pamiętam w ogóle jak...
SG jest dla mnie na daleko bardziej.
No. Ta, no na taki dystans to lepsze by było o wiele bardziej Akacz. Się odnośnie kałacha. Kurde, nie wziąłem mo. Jakbyśmy wbili na cicho na A, to może, ale raczej średnio to wyjdzie, niestety.
Czekaj, proszę.
Dobra, ja pakę... A! AWP jest na schodach, ja biorę szybko bota.
Schody ci piknął.
Wezmę tego kałacha, jak się uda.
Dwóch pod schodami, idź B raczej, wiesz?
Ale <laughs> chciałbym tego kałacha!
Weź pakę. Aha.
I pakę przy okazji właśnie, no.
<laughs>
Ja pierdzielę, dobra, dawaj mi to. Nara! <laughs> O Jezu!
Chuj ma B, aha, okej.
No, tego się nie spodziewałem. W życiu bym się nie spodziewał, serio, że on <laughs> tak przeraszuje szybko.
No, już raczej też nie ugra, bo jest od B, 3, chociaż ma 100 HP, ma koła.
Ale oni nie wiedzą, gdzie on jest chyba. Zaraz dostanie pewnie od pleców. Ojeju. A w ogóle ma chyba jakieś małe FPS-ów, bo tak mu ścinał lekko ten kałach, nie?
Aha.
Znaczy tak, no tak wiem, że od FPS-ów zależy też srogo.
No, no, no.
Dobra, kupujmy wszystko. Może się jeszcze uda coś ugrać. Nie! On przepuścił bota! Ja pierdzielę, no co jest w tym meczu? Co to było? Tragedia.
O Jezus, jeszcze jeden był.
Ale nie, co to było? Ostatnia runda to już w ogóle był pokaz raka totalny. No ale dobra, dziękuję za oglądanie. Jak chcecie więcej odcinków z Kansem, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. I cześć.
Cześć.